Homage to the Triple Gem.
Hołd trzem klejnotom.
So I was asked a question on the last YouTube video we did about fear in the Buddhist teachings, especially when one is thinking about renunciation.
Pod ostatnim filmem na YouTubie, który nakręciliśmy, zadano mi pytanie o lęk w naukach buddyjskich, szczególnie kiedy myśli się o wyrzeczeniu.
So the question was, do you ever feel fear from what the Buddha teaches?
A było to pytanie, czy kiedykolwiek odczuwałeś strach w związku z tym, czego nauczał Budda?
How long has this been going on?
Od jak dawna już to wszystko trwa i podczas ilu istnień nabierało tempa?
And how many lives has this been picking up speed? How many times has it slowed but never fully stopped, leading on to suffering for a long time?
Ile już razy to zwalniało, choć nigdy nie zatrzymując się całkowicie i wiodąc do cierpienia przez długi czas.
I suppose that I suppose that is the pessimistic view.
Jest to, jak sądzę, podejście pesymistyczne.
One could also hold that the ball's been slowing for a long time, and this life during a time of a Buddhist, of a Buddhist dispensation is one of the few opportunities to progress quickly towards the goal of the holy life.
Można też utrzymywać, że piłka zwalnia już od dawna i że to życie, w czasach Buddy, w okresie dostępności jego nauczania, stanowi jedną z nielicznych okazji, aby pójść szybko naprzód, w kierunku celu świętego życia.
But then that is a lot of pressure to wonder about what might happen if this opportunity is not taken advantage of, to throw it away for some cheap pleasure.
Wtedy jednak istnieje dużo presji, by zastanawiać się, co może się wydarzyć, jeśli się z tej szansy nie skorzysta, jeśli zmarnuje się ją dla jakiejś taniej przyjemności.
Then we have,
Więc dalej mamy, zauważam zwykle, że podczas czytania kanonu palijskiego lęk egzystencjalny nie maleje, ale narasta.
uh, I tend to find that when reading the Pali Canon, uh, existential anxiety increases and doesn't decrease.
Być może jest to częsty symptom u ludzi Zachodu, którzy czytają wiele, a praktykują mało.
Perhaps this is a common symptom for Westerners who read much and practice little.
Jest mnóstwo strachu, gdy czytam o tym, jak Budda zaleca swoim mnichom, żeby praktykowali, jakby ich głowa stała w ogniu lub aby przyjemność związaną ze zmysłami postrzegali jak rozżarzone węgle.
There's a lot of fear when I read about how the Buddha advises his monks to practice like their head is on fire, or to view sensory pleasure as hot coals, then to reflect on how I am not living or practicing like that.
Wówczas refleksja, że nie żyję ani nie praktykuję w ten sposób, stanowi dysonans poznawczy.
It is cognitive dissonance. Curious what you think, or if you have seen similar sentiments repeated in others.
Ciekawi mnie, co o tym myślisz. Czy podobne uczucia widziałeś również u innych?
So a little bit of a paraphrase there. Some of that uh, message is cut off, but I think that it gets the gist.
Jest to więc niewielka parafraza. Trochę z tej wiadomości zostało wycięte, ale myślę, że nadal nieźle oddaje sens.
So fear of renunciation is, uh, is a part of practicing and can be something that arises frequent, frequently for people in, uh, in their practice.
A więc lęk przed wyrzeczeniem stanowi część praktyki i może być czymś, co pojawia się często i jest rozpowszechnione u osób praktykujących.
I remember as a young man, uh, I was practicing, and I, I originally started a practice actually for relatively worldly ends.
Pamiętam, jak praktykowałem jako młody człowiek i że pierwotnie zaczynałem właściwie to z dosyć światowych pobudek. To znaczy inspirowały mnie buddyjskie nauki i wierzyłem szczerze, że ich cel jest realny, ale tak naprawdę to nie przychodziło mi do głowy, żebym faktycznie chciał zostać mnichem jako takim.
<laughs> I mean, I, I was inspired by the Buddhist teachings, and I, you know, I you know, believed that the goal was real, but didn't really have an idea that I actually wanted to be a monk per se. I kind of wanted to have better relationships.
Na pewno chciałem mieć w jakiś sposób lepsze relacje, ale było też kilka innych intencji.
Wanted, there was a number of goals, like just normal worldly goals that I wanted in my life.
Na przykład zwykłe światowe osiągnięcia.
I wanted to do better at school. I wanted to go to university, and thought that I'd like to live that way, being a good Buddhist.
Chciałem lepiej radzić sobie w szkole, chciałem pójść na uniwersytet i uważałem, że pragnę żyć w taki sposób, pozostając dobrym buddystą.
And was just doing this and practicing, and you know, a number of things came up, and one thing led to another.
To właśnie robiłem i praktykowałem. I wtedy pojawiło się kilka okoliczności.
I ended up living actually in a Zen temple during university and taking their part-time priest program while at the same time going to school.
Skończyło się na tym, że kiedy już byłem na uniwersytecie, to mieszkałem w świątyni Zen, uczestnicząc w ich szkoleniu kapłańskim na pół etatu, a jednocześnie w tym samym czasie studiowałem, chodząc na uczelnię.
And sometimes you'll hear about renunciation as if it's this thing where you kind of are, you know, totally disgusted with something, and so you give it up easily.
Czasami słyszy się o wyrzeczeniu, że jeśli coś budzi w tobie odrazę, że jeśli czujesz wobec czegoś całkowite obrzydzenie, to wtedy z łatwością to odpuszczasz, ale tak naprawdę nie zawsze działa to w ten sposób.
But it doesn't always work out that way. Actually, in my case, I really loved school. I mean, I loved my program. I loved, I was a business student, really enjoyed my program, my business program, really liked the, the people who I was going to school with, and felt that that was, you know, possibly the best time of my life up until that point, being there in university.
I rzeczywiście, w moim przypadku ja naprawdę kochałem szkołę, to znaczy uwielbiałem studiowanie oraz mój status studenta biznesu i naprawdę podobał mi się mój program zajęć. Bardzo lubiłem ludzi, których spotykałem na uczelni i czułem, że właśnie teraz jest przypuszczalnie najlepszy czas w moim życiu.
But I noticed that there was this competition between the happiness that I was getting from my practice and the happiness that I was getting from school, or from the, the life that I was attempting to build um, by getting education.
Ale zauważałem, że istniało pewne współzawodnictwo pomiędzy szczęściem, które czerpałem z mojej praktyki, a szczęściem, które płynęło ze studiowania oraz życia, które próbowałem dla siebie stworzyć.
And so as time went on, kind of supplementing my school life with my meditation, trying to make my, uh, my, my lay life better, there was this one time, as far as I remember, I went on this retreat, and after the retreat, I realized I'm getting more happiness from meditation than I am from being in school.
Więc tak mijał czas. Życie studenckie niejako dopełniałem medytacją i pewnego razu, o ile pamiętam, poszedłem na odosobnienie. Po tym odosobnieniu uświadomiłem sobie, że medytacja daje mi więcej szczęścia niż to, że jestem na uniwersytecie, więc zamiast traktować medytację wyłącznie jako wsparcie dla szczęścia, które próbowałem czerpać z mojego świeckiego życia, zrozumiałem, że faktycznie dostaję tego szczęścia więcej z mojej praktyki medytacyjnej niż ze studiowania i ze wszystkich innych aktywności.
So rather than meditation just being a support for the happiness I was trying to get from my lay life, I realized that I was actually getting, uh, there was essentially more happiness from, um, from, uh, my practice of meditation than there was from being in school, from doing all these other things. So those kind of ideas, those kind of insights can come almost in like a flash, and they can be very frightening.
A więc tego rodzaju pomysły i wglądy mogą pojawić się nagle, w okamgnieniu i mogą być bardzo przerażające.
So I'm actually, the, the fact of the matter is I was frightened by the implications of that.
I rzeczywiście, to fakt. Ja w istocie byłem przerażony implikacjami tej sytuacji, a zwłaszcza tym, że być może powinienem porzucić szkołę, że być może należałoby zrezygnować ze wszystkiego, na co naprawdę ciężko pracowałem przez kilka lat i wkroczyć w przyszłość, która była w zasadzie prawie całkowicie niepewna.
And especially the implication that I would have to possibly leave school, possibly have to give everything up that I'd been working really hard to build for a number of years, and step into a future that was cons- that was com- basically com- almost completely uncertain. I had no idea where I was gonna end up, no idea uh, what was gonna happen or where I was gonna go or how I was gonna go about it.
Nie miałem pojęcia, gdzie skończę. Żadnego wyobrażenia, co ma się stać lub dokąd się udam, albo jak mam się do tego zabrać.
So
Więc jedno prowadziło do drugiego i w końcu zdałem sobie sprawę, że jeśli chcę robić postępy w medytacji, to muszę zrezygnować ze szkoły.
one thing led to another, and eventually I realized that if I was going to, uh, want to progress in my meditation, I would have to give up school. So those kind of choices, when one is looking at the things that one has built in one's life and realizes that there may be a fork in the road, then it can create a lot of fear, it can create a lot of anxiety.
Tego rodzaju wybory, kiedy patrzy się na to, co się zbudowało w swoim życiu i uświadamia sobie, że znajdujemy się na rozdrożu, to może wytwarzać wiele strachu, to może rodzić mnóstwo niepokoju. Istnieją różne drogi radzenia sobie w takiej sytuacji.
There's different ways that one can deal with this. And one of them is that some people actually are not really that anxious or fearful or afraid or whatever it might be of, uh, of changes in their life that they haven't planned.
Jedną z nich jest to, że niektórzy ludzie tak naprawdę nie odczuwają aż takiego niepokoju, strachu, ani lęku, czy czegokolwiek innego wobec niezaplanowanych zmian w swoim życiu.
For people who like to plan, who like to make schedules, who <laughs> you know, have a kind of five-year plan, ten-year plan, twenty-year plan, thirty-year plan for their life, then an abrupt change in that can be very frightening, it can be very scary.
Jednak dla tych, którzy lubią planować, którzy lubią układać harmonogramy, którzy, no wiecie, mogą mieć coś w rodzaju planu na dwadzieścia pięć lat, wtedy nagła zmiana może być bardzo przerażająca, może być straszna.
So for myself, I was kind of a planner.
Jeśli chodzi o mnie, to byłem raczej z tych planujących.
Uh, so it's just a natural inclination some people have, kind of like to have clear ideas and clear goals.
Niektórzy ludzie mają po prostu do tego naturalną skłonność, coś w rodzaju upodobania do klarownych idei i wyraźnych celów, co, jak sądzę, dobrze pasuje do biznesu, ale jest pewien aspekt życia duchowego, który jest kompletnie nie do zaplanowania i wtedy konieczna jest wiara.
And I mean, that fits in well with business, but there's an aspect of the spiritual life, there's an aspect of the holy life that is completely unplannable, and that requires faith. So there is this element in practice, this ability to let go and kind of uh, just kind of go with the flow.
Jest więc w praktyce ten element, ta zdolność odpuszczania, coś w stylu poddania się przepływowi.
These people who just kind of go with the flow, they don't really seem to have much fear arise, even when making major life decisions just based on intuition.
Istnieją ludzie, którzy potrafią w pewnym sensie popłynąć z prądem i nie wydają się zbytnio obawiać, nawet gdy podejmują poważne życiowe decyzje wyłącznie w oparciu o intuicję.
Um, there was this uh, one girl that I knew uh, uh, when I was a young guy.
Była pewna dziewczyna, którą znałem, kiedy byłem młodym chłopakiem.
Kind of we dated for about two years, and she was really, really good at just going with the flow.
Spotykaliśmy się przez około dwa lata. Ona była naprawdę dobra w płynięciu z prądem.
Almost never made any plans.
Niemalże nigdy nie robiła planów, a do tego miała naprawdę świetną pracę jako fryzjerka w jednym z tych topowych salonów w Toronto.
And <laughs> she had this really excellent job as like a, as a hairdresser at one of these top salons in Toronto.
Nie zdawałem sobie sprawy, ile faktycznie zarabiają fryzjerzy, jeśli pracują w najlepszym salonie.
And I didn't realize how much money hairdressers actually make if they're at a top salon. They make incredible amounts of money, like huge amounts of money.
To są niesamowite ilości pieniędzy.
<laughs> You kind of, people are paying like six hundred dollars to have their hair colored, or like more than a hundred dollars at the time to have their hair cut.
To naprawdę ogromne kwoty. Ludzie potrafią zapłacić nawet sześćset dolarów za farbowanie włosów albo ponad sto dolarów za obcięcie.
So I mean, that was twenty years ago. Maybe that's doubled now. I have no idea.
A mówię tu o stawkach sprzed dwudziestu lat, ale to naprawdę poważna ilość pieniędzy.
But uh, a really significant amount of money just to take care of their hair. So the hairdressers are making money doing that.
Tylko na to, by zadbać o włosy, trafiła jej się więc niesamowicie dobra praca, zaraz po skończeniu szkoły fryzjerskiej, a wtedy pewnego dnia ona...
So she had landed this remarkably good job uh, out of her hairdressing school. And then one day she, you know, over time she started to have this intuition that she wanted to go to Australia.
Nie uwierzycie. Po pewnym czasie intuicja zaczęła jej podpowiadać, że pragnie pojechać do Australii.
I was kind of, Australia? Like, why, you know, what makes you want to go to Australia?
A więc Australia.
<laughs> At the time thinking, I mean, I've been to Australia now, it's a lovely place, but I mean, you know, being a young guy in Canada at the time, or, you know, herself being a young woman at the time, it's like, what, where is this coming from out of the blue that you want to go to Australia?
Dlaczego? Co sprawia, że chce się jechać do Australii? Tak sobie wtedy myślałem. Jak to jest, będąc młodą kobietą, skąd to się bierze, że znienacka chcesz wyjechać do Australii?
You know, you don't know any, I mean, how many people do you know in Australia?
Wyobraźcie to sobie. Nie znacie tam nikogo.
You've grown up here.
Dorastaliście tutaj. Ale ona wydawała się nie mieć najmniejszych problemów z podjęciem takiej decyzji.
But she didn't seem to have any trouble making decisions like that, and was just happy to let go of that job, happy to let go of everything and go to Australia.
Cieszyła się, że może rzucić wszystko i wyjechać do Australii. Więc ludzie o takim podejściu, nastawieni na nieplanowanie, na płynięcie z prądem, oni nie mają predyspozycji, aby zetknąć się z tym egzystencjalnym lękiem tak mocno, jak ci, którzy mają nastawienie bardziej strategiczne.
So people who have this kind of non-planning attitude, this attitude of going with the flow, don't tend to meet with this existential fear as much as people who have a planning attitude. Now, of course, there are elements of our practice that uh, planning is important to, uh, to help bolster them, to help see them through.
Są oczywiście takie elementy naszej praktyki, przy których planowanie jest istotne, aby pomóc je wzmocnić i ugruntować.
The ability to set goals, the ability to have clear standards about behavior, clear standards of uh, precepts and morality is really important.
Umiejętność wyznaczania celów, zdolność posiadania wyraźnych standardów dotyczących zachowania oraz jasnych kryteriów odnośnie wskazań i moralności jest naprawdę ważna, a wiąże się ona z nastawieniem, powiedzmy, z braku lepszego słowa, planocentrycznym.
And that ties into this planning attitude, if, you know, for lack of a better word. But this attitude of just going with the flow and going more with the intuitive side when something presents itself and seems like it's been pulled together in a way that's really auspicious, just going for that, that ability, that to cultivate that is something that can substantially decrease existential anxiety that's associated with practice.
Ale postawa po prostu płynięcia z prądem i mocniejszego kierowania się intuicją, by kiedy coś się pojawia i wygląda na to, że układa się w sposób, który jest naprawdę pomyślny, po prostu wejść w to. Taka umiejętność oraz jej doskonalenie mogą gruntownie zmniejszyć egzystencjalny lęk, który wiąże się z praktyką.
So this is actually something that one can practice for, and kind of one can practice not making plans.
A jest to właściwie coś, z czym każdy może ćwiczyć. To coś w rodzaju planowania nieplanowania.
<laughs> uh, just kind of, you know, seeing what happens when one goes with the flow.
Czyli planujesz obserwować to, co się dzieje, kiedy płyniesz z prądem. Na przykład jeśli ktoś wybiera się na wycieczkę, albo ma gdzieś zaangażować się w nauczanie, czy cokolwiek podobnego, co sprawia, że musi znaleźć się w określonym miejscu, zamiast próbować zaplanować wszystko, dlaczego by po prostu nie pokazać się tam i nie zobaczyć, co się stanie?
If one goes on a trip, for example, if one uh, might have a teaching engagement or something like this and needs to go to a particular place, rather than try to schedule everything, why not just show up there and see what happens? Just kind of set out and see what, what happens, see what comes together.
Ot tak. Można spróbować użyć swoich instynktów, wyostrzać je w odniesieniu do kierunku, w jakim można iść.
And one can try to use one's instincts to hone which direction to go in. This seems to be another ability that these people who go with the flow have.
Wydaje się, że jest to kolejna zdolność, którą obdarzeni są ludzie płynący z prądem.
It's not that they're just being blown by the wind, it's that they have a kind of inner compass, an inner instinct, and when certain situations seem to pull themselves together, it seems obvious to them that they should go with it.
I kiedy pewne sytuacje zdają się układać w całość, to dla nich wygląda to na oczywiste, że mają w tym kierunku podążać.
So that kind of ability is something that can substantially decrease anxiety, because the Dhamma, or you know, not just in Buddhism, but every religion has these stories of people needing to take leaps of faith and then things just spontaneously coming together, pulling themselves together for it.
Więc tego rodzaju umiejętność jest czymś, co może zasadniczo zredukować niepokój, ponieważ Dhamma, a właściwie to chodzi tu nie tylko o buddyzm, ale o każdą religię, ma te opowieści o ludziach, którzy muszą wykonać pewne skoki wiary, po których wszystko samoistnie się układa, tworząc spójną całość.
And even getting like some Signs, you might say, or, uh, uh, or pointers that this is the right direction to go.
A nawet otrzymuje się coś w rodzaju pomyślnych znaków albo wskazówek, potwierdzających, że kierunek jest właściwy i można iść.
So the Dhamma is also like this. I mean, there's, um, there's times in our practice when we feel compelled to do things and we have no idea what's five feet in front of us, to say nothing about what's ten years in front of us, or five or ten or fifty years in front of us.
Więc z Dhammą jest podobnie. Są takie chwile w naszej praktyce, kiedy odczuwamy nieodpartą potrzebę zrobienia czegoś. Nie mamy pojęcia, co jest przed nami w odległości pięciu stóp, nie wspominając o tym, co nas czeka za dziesięć lat.
And it requires this ability to trust that the Dhamma will protect us, to trust that we'll find things that are good and that the path will open up for us.
Wymaga to zdolności do zaufania, że Dhamma będzie nas chronić, oraz wiary, że znajdziemy to, co jest dobre i że ścieżka się przed nami otworzy.
And there are certain signs that can present themselves to people that they can intuitively tune into that this is the right way to go.
Istnieją pewne sygnały, które czasem przejawiają się ludziom, umożliwiając intuicyjnie dostrojenie się do odczucia, że to jest droga odpowiednia, aby nią iść.
So for somebody who's developed this intuition, actually not going with that can become scary because they, they've seen the consequences and kind of trying to force things down a particular <laughs> down a particular path, and all of a sudden nothing works out.
Dla kogoś, kto rozwinął tę intuicję, w rzeczywistości to nie pójście za nią może stać się przerażające, bo widział już konsekwencje tego, że kiedy próbuje wymusić pewne sprawy, podążając ściśle określoną ścieżką, to wszystko nagle przestaje działać.
You go with these um, intuitive paths that, you know, you could say, for lack of a better word, the universe, karma's trying to point you there, you know.
Kiedy jednak wędrujesz ścieżkami intuicji, można powiedzieć, że to kamma wszechświata próbuje ci je ukazać.
Um, you feel a strong sense, strong draw to a particular direction, and you go with that, and things just seem to spontaneously come together.
Odczuwasz to bardzo wyraźnie, to silne przyciąganie do określonego kierunku i idziesz za nim, dostrzegając, że wszystko samoistnie układa się w całość.
When a person has experienced that enough times in their life, when they've practiced that frequently enough in their life, then making decisions based on this intuitive faculty can be less scary.
Kiedy doświadczy się tego wystarczająco wiele razy w swoim życiu i kiedy praktykuje się to wystarczająco często, wtedy podejmowanie decyzji może być mniej przerażające.
So that ties in with another thing, which is this quality of faith.
Wiąże się to z czymś jeszcze, a mianowicie z aspektem wiary.
So most people who come to Buddhism in the West are convert Buddhists, actually.
Na Zachodzie większość ludzi praktykujących buddyzm to właściwie buddyjscy konwertyci.
I mean, they're not born Buddhists.
Mam na myśli to, że nie urodzili się buddystami i nie zaczęli przychodzić do świątyni w wieku dwóch lat, jak ma to miejsce w krajach buddyjskich.
I mean, they weren't, uh, you know, they weren't uh, coming to the temple when they were two years old, like we see in these in Buddhist countries. Very, <laughs> very inspiring to see here in Sri Lanka.
To ogromnie inspirujące, kiedy się to widzi tutaj, na Sri Lance, że nawet malutkie dzieci, które dopiero co nauczyły się chodzić, już pomagają swoim ojcom obmywać stopy mnichom.
They have these little tiny kids who barely walk, and they're helping their, you know, fathers wash the feet of the monks. And in Thailand, the, the mothers, when they <laughs> when the little kids come to the temple, I mean, they can barely walk sometimes.
A w Tajlandii, kiedy do świątyni przychodzą dzieciaki, które czasami ledwo mogą chodzić, to ich matki popychają im głowy w dół, na swój sposób zmuszając je do pokłonu.
I mean, they, they, they kind of push their heads down and like force them to bow, <laughs> push their heads down to the floor. So that kind of that kind of training, early training, is not present for Western convert Buddhists or convert Buddhists from any country that is not Buddhist.
Tego rodzaju trening, wczesny trening, nie jest dostępny dla skonwertowanych buddystów na Zachodzie, ani też w żadnym innym kraju, który nie jest buddyjski.
I can't say just Western countries.
Nie chodzi tu wyłącznie o kraje Zachodu.
So what it usually means is that people come to Buddhism through the intellect rather than through faith.
A to zwykle oznacza, że ludzie podchodzą do buddyzmu raczej poprzez intelekt niż poprzez wiarę.
They're, they're examining things, they're listening to talks, they're looking at their own life, and they're, they're asking, is this the right path to go?
Ludzie badają rozmaite zagadnienia, słuchają mów Dhammy, przyglądają się swojemu życiu i zastanawiają, czy są na właściwej ścieżce.
That is one aspect of our practice.
To jeden aspekt naszej praktyki. Jest to jeden rodzaj zdolności, to jedna z dziedzin, które wymienia Budda.
It's one kind of faculty, or one, one of the faculties that the Buddha lists, which is discernment, and the most important one.
To wnikliwość i ona jest najważniejsza.
But also very, very important is this faith, this kind of this ability to believe, you know, that the, and first of all, it's usually described that the Tathagata is, is rightly self-awakened, and knower of the worlds, all these excellent qualities of the Buddha.
Jednak ogromnie ważna jest tu również wiara, pewien rodzaj zdolności, aby uwierzyć. Przede wszystkim w to, że, jak to się zwykle opisuje, że Tathagata jest doskonale samoprzebudzony, że jest znawcą światów i ma te wszystkie znakomite cechy Buddy.
But faith also extends that when one does good actions, good results will come.
Ale wiara rozszerza się również na to, że jeśli wykonuje się dobre działania, to dobre rezultaty nadejdą.
Having this kind of faith that that's going to be the case.
Po prostu z wiarą tego rodzaju wie się, że tak właśnie będzie.
And this faith is a faculty, having this, um, this ability to step into things that are completely unknown with a sense of joy, with a sense uh, that this is the right way to go.
Ta wiara jest czynnikiem, dzięki któremu jesteśmy zdolni wkraczać w to, co absolutnie nieznane, z radością i poczuciem, że to jest właściwa droga, że tędy należy iść.
One of the ways we can cultivate this faith is actually learning to see the good qualities in other people and learning to follow their instructions.
Jeden ze sposobów udoskonalania wiary polega tak naprawdę na uczeniu się, by dostrzegać dobre cechy w innych ludziach oraz podążać za ich instrukcjami, co jest kompletnie sprzeczne z intuicją dla większości buddyjskich konwertytów, którzy zbliżają się do buddyzmu poprzez sceptycyzm, ale to jest właściwością wiary.
I mean, that's something really counterintuitive to, uh, to most convert Buddhists who come to the Buddhism through skepticism. But this is a quality of faith, learning to believe, oh, this person has a really good qualities. You know, I, I trust them. I have faith in them. I'm gonna follow their instructions.
Trenowanie się, aby wierzyć, ta osoba ma naprawdę dobre cechy, pokładam w nich zaufanie.
It's one of the really important things that one learns as a monk, as a young monk.
To jedno z naprawdę ważnych zagadnień, których uczymy się jako mnich czy młody mnich.
It's not blind faith. <laughs> You, you evaluate them too, but also you kind of learn, oh, there's people who know more than me.
Ty również zbierasz i analizujesz dane, ale jednocześnie w pewien sposób uczysz się, że są ludzie, którzy wiedzą więcej od ciebie, powinienem wypróbować to, o czym mówią i zobaczyć, czy to zadziała.
I should trust them. I should try out what they say and see if it works. That's one way that one can cultivate this. Another aspect of the cultivation of faith, like when one starts to notice these wholesome qualities in other people, it brightens the mind, it lifts the mind up.
Inny aspekt doskonalenia wiary wiąże się z tym, że kiedy zaczyna się dostrzegać te zdrowe cechy u innych, to wtedy rozjaśnia to i wznosi umysł.
And he starts to think about the wholesome qualities of the Buddha, it brightens the mind, it lifts the mind up, and it gives the mind this, can give this mind this feeling of almost like invincibility to people.
Zaczynamy myśleć o szlachetnych jakościach Buddy i może dać ludziom takie odczucie nieomal niezwyciężoności.
That the, the Christians who cultivated so much faith in Jesus were willing to like die.
Tak, że chrześcijanie, którzy głęboko kultywowali wiarę w Jezusa, byli gotowi nawet umrzeć.
You kind of read about early Christian history in Rome, and they were they were basically killed.
Czytałem o historii wczesnego chrześcijaństwa w Rzymie. Ci ludzie byli po prostu zabijani, rzucani lwom na pożarcie, działy się z nimi wszystkie te straszliwe rzeczy, a oni godzili się na to dobrowolnie, z powodu wiary.
They got thrown to lions. They got all these terrible things happen to them, and they did it willingly out of this faith. So, of course, we all know that faith can be misplaced, it can be misdirected, but this is a power that it has to allow one the ability to step into the unknown, and it comes in part through cultivating the perception of the wholesome, cultivating the perception of trust in the wholesome, that it will lead to a good result.
Więc wszyscy oczywiście wiemy, że wiara może być błędnie umiejscowiona i niewłaściwie ukierunkowana, ale to jest moc, która pozwala być zdolnym do wkroczenia w nieznane. Częściowo przychodzi to z doskonalenia postrzegania tego, co zdrowe, z doskonalenia percepcji zaufania temu, co umiejętne, że to doprowadzi do dobrych rezultatów.
Another aspect that one can cultivate to reduce the fear, the existential anxiety that comes with things just potentially falling away, is actually not to take the Buddhist teachings on renunciation and make them into a kind of guilt trip.
Jest też inne podejście, które można rozwijać, aby redukować strach płynący z tego, że wszystko po prostu może się rozsypać. Polega ono na tym, by nie używać buddyjskich nauk o wyrzeczeniu do nakręcania błędnego koła poczucia winy.
You know, it's kind of like, oh, the Buddha, you know, he teach, he does teach, you know, if you have these bad qualities, practice like your head is on fire.
Budda, on rzeczywiście uczy, że jeśli masz pewne złe cechy, to powinieneś praktykować tak, jakby twoja głowa była w ogniu.
I mean, there's also other places where he teaches if your mind is um, in a good place and you can attend to your thoughts in a much more light way.
Istnieją też inne miejsca, w których on naucza, jakby twój umysł był w dobrej lokalizacji. A wtedy możesz podchodzić do swoich myśli w znacznie lżejszy sposób.
And there's a balancing aspect that's, that's needed here.
Potrzebny jest tutaj aspekt równoważenia.
So we don't take the Buddhist teachings as like injunctions, his renunciant teachings as injunctions.
Nie traktujmy więc nauk buddyjskich jako dyrektyw. Nauki o wyrzeczeniu nie są nakazami, w tym sensie, że jeśli ich nie wykonujesz, to oznacza, że jesteś złym człowiekiem i złym praktykującym.
Like if you don't do these renunciant teachings, it means you're a bad person. It means you're a bad practitioner. And that's, that's not the right way to take the Buddhist teachings on.
To nie jest właściwy sposób przyjmowania buddyjskich nauk. Należy je postrzegać bardziej jako trening i tym one właśnie są, a nie są moralnie czarno-białe.
One needs to view them more like a training. And this is what they are. They're not a moral black and white. The precepts are more, <laughs> more of a moral black and white, but these are also called sikkhapadas.
Wskazania tak, wskazania są bardziej moralnie czarno-białe, ale również one nazywane są sikkhapada, są treningiem.
They're trainings. And in Buddhism, we're not being judged by necessarily like uh, an overarching God who's doling out punishment because we've displeased him.
W buddyzmie nie jesteśmy osądzani przez jakiegoś najwyższego Boga, który wymierza karę, bo go nie zadowoliliśmy, więc powinniśmy czuć się winni wobec jakiegoś innego istnienia.
So we need to feel guilt towards some other being.
W miejsce tego nauki buddyjskie skupiają się na przyczynie i skutku.
What it is, it, the Buddhist teachings focus on cause and effect. So it's like if you want to get this cause, you have to put the effect into place.
Jeśli chcesz uzyskać dany efekt, musisz wprowadzić określoną przyczynę.
So what we're looking at here is more in terms of the Buddhist teachings on renunciation.
Patrząc na to w kontekście nauk Buddy o wyrzeczeniu, jeśli chce się wyższych owoców ścieżki, to w końcu trzeba się będzie zdobyć na wyrzeczenie.
I mean, if you want to have the higher fruits of the path, eventually you have to renounce. But the Buddha also taught a gradual training.
Ale Budda uczył również stopniowego treningu.
So it doesn't really make sense that, you know, just to think, okay, look at what the Arahants have done, what they've done a
W związku z tym naprawdę nie ma sensu myśleć w ten sposób. Spójrzmy, co robili arahanci.
Oni to zrobili, a ja tego nie robię, a powinienem.
I'm not doing that. <laughs> I should, you know what I mean? I'm a bad Buddhist, you know, I should just jump off and give all that up at once.
Uważam więc, że jestem złym buddystą. Powinienem po prostu zrobić ten skok i wyrzec się wszystkiego.
Actually, as part of our paths, there's a right time to do things and there's a wrong time.
W rzeczywistości stanowi to część naszej ścieżki, że jest właściwy czas na działania i jest też zły czas, a odpowiednia chwila, w pewnym sensie, musi dojrzeć.
And the, the rightness of this time can be a kind of ripening. And so the going back to that example um, with my, uh, my thinking about giving up school, that was a kind of ripening.
Wracając więc do tamtego przykładu z moim myśleniem o porzuceniu szkoły, był to rodzaj dojrzewania.
It wasn't, wasn't like I read Buddhism and thought, I'm gonna give up everything and, you know, become a monk.
Nie było to tak, że poczytałem o buddyzmie i pomyślałem, że zrezygnuję ze wszystkiego i stanę się mnichem.
It was this kind of uh, process where I was trying to practice and trying to get the most out of my meditation practice and carefully evaluating.
To był pewien rodzaj procesu, w którym próbowałem praktykować i wyciągać jak najwięcej z mojej praktyki medytacji oraz uważnie to wartościować.
There was this kind of ripening. It's like, if you want to go further, then this is a fork in the road.
To było takie dojrzewanie. Jeśli chcesz iść dalej, trafiasz na rozwidlenie drogi.
I mean, this is what you have to do.
Myślę, że właśnie to musisz zrobić.
So our renunciation doesn't have to be like a sudden jump off a cliff.
Więc wyrzeczenie nie musi być jak raptowny skok z klifu.
It can be more like the gradual ripening of a fruit.
Może bardziej przypominać stopniowe dojrzewanie owocu.
It can be more like gradually going up the mountain until you come to a road and notice there's a fork.
Może bardziej przypominać miarowe wchodzenie na górę, aż do chwili, kiedy zbliżasz się do drogi i dostrzegasz, że jest tam rozwidlenie.
And if you want to keep going up the mountain, you have to take the fork that goes up, not the one that goes down.
I jeśli chcesz nadal wspinać się na górę, musisz wybrać odnogę, która wiedzie wzwyż.
<laughs> So practicing in this way can also help to reduce the existential anxiety, the fear that's associated with renunciation in the Buddhist path.
Ten sposób praktykowania również może pomóc zmniejszyć lęk egzystencjalny oraz strach związane z wyrzeczeniem na buddyjskiej ścieżce.
We don't have to do it all at once, and we don't have to feel guilty if we do it all at once.
Nie musimy robić wszystkiego od razu.
We can look at the development of our wholesome qualities, the redu- reduction of our unwholesome qualities right now, and see what it is that's leading to the wholesome, see what it is that's declining the unwholesome, and that's our path forward.
Właśnie teraz możemy przyglądać się rozwojowi naszych dobrych właściwości oraz redukcji naszych niezdrowych cech, a także zauważać, co prowadzi do tego, co umiejętne i co powoduje zanikanie tego, co niekorzystne. To jest nasza droga naprzód, praktykowanie w ten sposób.
That's practicing in this way. This is when we get these intuitions.
Kiedy intuicja mówi, że to jest właściwa droga, powinniśmy za tym pójść.
This is the right way to go, and we should follow it. <laughs> this is, we, this is practicing in this way.
Praktykowanie w ten sposób to wspinanie się na górę.
This is going up the mountain.
Czasami do tych rozwidleń na drodze dochodzi się spontanicznie.
Sometimes come to these forks in the road spontaneously.
Lepiej dam sobie z tym teraz spokój.
I better give this up.
Teraz jest właściwy czas, aby to zrobić.
Now's the right time to do this. It wasn't the right time before.
Wcześniej to nie był odpowiedni moment.
Now it's the right time to do this.
Teraz jest dobra pora, żeby się tym zająć.
So that can be a much more balanced and comfortable way to renounce, and one that's much more fruitful.
Więc to może być o wiele bardziej zrównoważony i harmonijny sposób praktykowania wyrzeczenia, a przy tym znacznie bardziej owocny. Nie żebym chciał wchodzić w grę słów.
<laughs> Not to, not to get into puns, but one when the we don't pluck the fruit before it's ripe.
No może poza jednym. Nie zrywajmy owoców, dopóki nie dojrzeją.
We wait till it ripens, and then when we pluck it, it's very e- it's much easier to pluck.
To bardzo proste i o wiele łatwiej je się zrywa. Czasami wręcz spadają nieomal same z siebie.
It sometimes even almost drops on its own. The final aspect of renunciation um, that we can discuss for this video, essentially one of the things that can help, is actually this faculty, this, this ability to endure painful feelings.
Ostatni aspekt wyrzeczenia, który możemy omówić głębiej na potrzeby tego filmu, jako jeden z czynników, które mogą pomóc, to w rzeczywistości to umiejętność wytrzymywania bolesnych uczuć.
I mean, this is something that gets emphasized quite a lot.
Mam na myśli, że to jest coś, na co bardzo często kładzie się nacisk – wytrzymałość.
Um, endurance, when I was in Thailand, uh, I was really inspired, this place where there's so many arahants.
Kiedy byłem w Tajlandii, byłem naprawdę zainspirowany tym miejscem, gdzie jest tak wielu arahantów.
The teachings that we used to keep hearing over and over again was endure and put forth effort.
Nauki, które słyszeliśmy tam, raz za razem brzmiały: wytrzymuj i wkładaj wysiłek.
It was just like you, you heard endure.
To było dokładnie to, co słyszałeś.
They have this word oton, which sounds very, it sounds like enduring.
Mają to słowo oton.
And it was just, you heard that over and over and over again with regards to everything.
Słyszałeś to w kółko, raz za razem, w odniesieniu do wszystkiego.
Endure, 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 endure.
Wytrzymaj, wytrzymaj, wytrzymaj. Nawet gdy stosujemy wspomniane wcześniej strategie, dyskomfort związany z wyrzeczeniem będzie istniał.
And so even using the strategies that we've mentioned above, there's going to be discomfort In regards to renunciation.
Będzie dużo strachu w odniesieniu do wyrzeczenia i trzeba wytrzymywać ten strach.
There's kind of, there's going to be a lot of fear with regards to renunciation, and one has to endure the fear.
Niektóre aspekty pogłębiania zdrowych właściwości mogą być osiągnięte wyłącznie poprzez wytrzymałość.
You know, there's, there's aspects of moving forward in wholesome qualities that can only be accomplished through endurance, essentially.
W zasadzie nie ma sposobu na pozbycie się wszystkich bolesnych uczuć, na zredukowanie ich do zera.
There's kind of, there's no way to get rid of all the painful feeling, reduce it till it's nothing.
Pozostają bolesne uczucia stowarzyszone z dążeniem, które Buddha czasem określa mianem smutku wyrzeczeńca.
Uh, the painful feeling associated with striving, what the Buddha sometimes may call renunciant grief.
Czasami więc trzeba sobie z nimi radzić poprzez wytrzymywanie ich tak długo, aż uda się zobaczyć, co znajduje na końcu tej drogi.
The, the way that one has to deal with that sometimes is to endure it and to see what's at the end of that road. When one takes the fork, see what's beyond the bend.
Skoro na rozwidleniu obrałeś już kierunek, to zobacz, co jest za zakrętem.
Is it, is it something much better?
Czy może jest tam coś znacznie lepszego?
So that time, actually, when I was thinking about renouncing uh, school the very first time, that insight came up and I got afraid of it.
Więc właśnie w tamtym czasie, kiedy po raz pierwszy pomyślałem o rezygnacji ze studiów, pojawił się ten wgląd i ja się go wystraszyłem.
So I kind of pushed it away and I left the temple eventually.
W pewien sposób odepchnąłem to od siebie i ostatecznie opuściłem świątynię.
So this is crazy. I actually had this thought, it was like a train.
To jest szalone.
It's like, this is the stop I'm getting off at.
Właściwie to miałem taką myśl, że to było jak pociąg, że to jest ten przystanek, na którym wysiadam.
This is getting a bit weird. <laughs> Kind of left the temple and went back to, uh, I was I was a young man at that time.
Opuściłem świątynię i wróciłem do tego, co było wcześniej.
I was in university. I went back to stay at my mother's house since I was uh, paying rent at this temple, and stayed there for about six months.
A byłem wtedy młodym mężczyzną, wróciłem i zamieszkałem w domu mojej matki. Opłacałem więc czynsz w tej świątyni i byłem u niej przez około sześć miesięcy, ale pamiętam uczucie czegoś w rodzaju przyciągania, wrażenie, że powinienem wrócić.
But remember feeling this um, kind of this uh, pull that I, I should go back.
I nawet później, po tym, kiedy już powróciłem, kiedy ostatecznie rzuciłem szkołę i wszystko inne, przez bardzo wiele lat po tych sześciu miesiącach, to, że nie wracałem i niektóre decyzje, które podejmowałem oraz strach, który odczuwałem, ustępowały przed lękiem, że nie oddaję się wyrzeczeniu tak, jak powinienem, zarówno w odniesieniu do drobnych, jak i do bardziej znaczących kwestii, to był żal, który utrzymywałem przez wiele lat.
And even later, after I did go back, I, you know, I did end up quitting school, did end up leaving all those things. For many, many years afterwards, those six months um, that I didn't go, and some of the, you know, the decisions that I made, the fear that I had giving into the fear of, uh, of not renouncing when I should have in, in ways that were both minor and more significant. Um, that was a regret that I held for many, many years. Kind of after renouncing, I never, re- you know, it's not something you really regret.
Po tym, jak oddałem się wyrzeczeniu, ale w pewnym sensie żałowałem bardzo głęboko tamtego sześciomiesięcznego okresu, intencji, które wtedy miałem, aby się nie wyrzekać.
Like, you know, I shouldn't have done that. Just kind of regretted very deeply this kind of six-month period and, you know, these kind of um, intentions that I had not to renounce and, uh, you know, trying various things not to renounce to get out of this kind of conundrum, that I had regrets for.
Tego, że próbowałem różnych rzeczy, aby nie wyrzekając się wydostać się z paradoksu, tego żałowałem. Czasami więc w naszej praktyce trafiamy na coś naprawdę niezwykłego.
So it's something very unusual um, in our practice that sometimes the things that cause us the most fear, they're the way that we should go.
Czasami to, co wywołuje w nas największy lęk, jest drogą, którą powinniśmy iść. A jeśli pójdziemy tą drogą, to ścieżka może się dla nas otworzyć i nie będziemy tego żałować.
And the path can open up for us if we go that way. And we won't regret it. You know, if it's really the genuine deal that the fruit is ripe and it's time to, for it to drop, then the best thing to do is to let it drop and enjoy the fruits.
Bo jeśli to faktycznie uczciwa oferta, czyli że owoc jest dojrzały i czas by spadł, wtedy najlepsze, co można zrobić, to pozwolić mu spaść i cieszyć się owocami.
<laughs> If we, if we decide we're not gonna let the fruit drop, we're gonna turn away and let it fall on the ground and rot, that's something that we'll regret.
Jeśli zadecydujemy, że nie pozwolimy owocowi spaść, albo się odwrócimy, a on upadnie na ziemię i zgnije, wtedy będziemy tego żałować.
So at the end of the day, what we should fear more actually than the fear of renunciation is the fear of regretting our life, the fear of regretting losing our opportunity.
Więc kiedy kończy się dzień, bardziej niż strachu przed wyrzeczeniem powinniśmy obawiać się strachu przed ubolewaniem nad własnym życiem i żałowaniem zmarnowanych możliwości.
One of the things that I was reading at that time when I was a young monk or a young man thinking about renouncing was a Dhammapada verse, which was, uh, uh, those, uh, just gonna paraphrase here, those who fail to acquire wealth and power in their youth or who fail to make their way to the holy life uh, are like big herons beside a dried up old pond, <laughs> sighing over lost time.
Jest coś, co przeczytałem w czasach, gdy byłem młodym mnichem lub młodym mężczyzną myślącym o wyrzeczeniu. To werset z Dhammapady, który spróbuję sparafrazować. Ci, którym nie udało się zdobyć bogactwa ani władzy w młodości, lub którzy ponieśli klęskę w wytyczaniu drogi do świętego życia, są jak wielkie czaple nad wyschniętym starym stawem, wzdychające nad straconymi czasami.
You know, those who fail to gain wealth or power in their youth or who fail to make their way to the holy life lie like uh, arrows misfired from a bow, kind of bewailing their Past.
Ci, którym nie udało się zdobyć bogactwa ani władzy w młodości, lub którzy ponieśli klęskę w wytyczaniu drogi do świętego życia, Ścielą się niczym strzały źle wystrzelone z łuku, opłakując swoją zmarnowaną przeszłość.
Uh, this is a kind of a paraphrase here. So reading that, I became kind of freaked out. Kind of, we, there's, there's almost nothing, uh, you know, almost nothing that one can fear more than looking back at one's life at the moment of one's death and feeling regret about how one spent one's life.
To tylko parafraza. A więc czytając to trochę się przeraziłem. Nie ma prawie niczego, czego by można było lękać się bardziej, niż spojrzenia wstecz na swoje życie w chwili śmierci i odczuwania żalu z powodu tego, jak się je spędziło. Więc naprawdę warto zwracać uwagę na potrzeby własnej intuicji, co to tego, co powinno się robić, jak praktykować oraz co pożegnać.
So these intuitions about what one should do, where one should go, how one should practice, what one should give up, they're really worth paying attention to. They're not necessarily gonna be something, they have to be fine-tuned, they have to be observed carefully.
One niekoniecznie będą czymś, co wybrzmiewa idealnie czysto. Trzeba je obserwować uważnie.
But when they come in these ways that are really significant, really auspicious, like a flash, they're to be paid attention to.
Kiedy jednak przychodzą niczym rozbłysk, drogami, które są naprawdę znaczące i pomyślne, należy zwracać na nie uwagę, bo jeśli nie zwrócimy na nie uwagi, to może być jak z kimś, kto zanurza się pod wodą i zapomina o czymś, a potem od czasu do czasu wynurza się i zbliża się do strumienia.
Because if we don't pay attention to them, it can be like somebody who goes under the water and, you know, forgets about something, and then every now and then they come up and kind of come up for the stream. Remember, that's what it was like when I went back to stay at my mother's house, kind of uh, totally forgot about all my aspirations for a bit, went underneath, and then every now and then it would come up.
Pamięta, tak było, kiedy wróciłem, żeby zamieszkać w domu mojej matki. Całkowicie zapomniałem o wszystkich moich aspiracjach, na chwilę zeszły do podziemia. A potem co pewien czas wychodziły na górę.
Luckily, I was able to um, able to follow through on that.
Na szczęście byłem w stanie doprowadzić to do końca, ale jeśli komuś nie udaje się zrealizować niektórych spośród tych wyrzeczeń, to można to porównać do sytuacji, w której ktoś długo płynie strumieniem, przebywając pod powierzchnią wody i nie wychylając głowy, aż wreszcie dociera do końca strumienia, a tam jest wodospad i wtedy nagle spada razem z nim prosto w dół.
But if we don't follow through on some of these renunciations, it can be like somebody going under the stream for a long time, coming up, going under the stream for a long time, coming up, and at the end of the stream is a waterfall. And kind of you fall off of this stream. There's an end to it. And when you're coming to the edge of that waterfall, you come up again and you think, geez, I had all these opportunities and I should have taken the chance to swim towards the shore, but I didn't because I was afraid.
Tak to się kończy. Kiedy zbliżasz się do krawędzi tego wodospadu, wynurzasz się znowu i myślisz: wow, miałem wszystkie te możliwości i powinienem był zaryzykować popłynięcie w stronę brzegu, ale nie zrobiłem tego, bo się bałem.
That is a terrible thing, and it's something that's genuinely worth being afraid of.
To koszmarna sprawa. To jest coś, czego naprawdę należy się bać.
So the fear of renunciation is something to be overcome.
Strach przed wyrzeczeniem jest do przezwyciężenia. To coś, co daje się przekroczyć.
It's something to be uh, transcended.
I możemy to zrobić, używając tych kilku sposobów.
And we can do this through some of these ways, kind of learning to become, you know, somebody who goes with the flow more, <laughs> more spontaneous, learning to develop this faculty of faith and kind of uh, learning uh, to endure some of the painful feelings that come with renunciation, because what's around the bend when we take these forks is not a sudden drop-off.
Nauka tego, jak stać się kimś, kto płynie z prądem bardziej spontanicznie. Nauka rozwijania zdolności wiary i umiejętności wytrzymywania niektórych bolesnych uczuć, które przychodzą wraz z wyrzeczeniem, gdyż to, co czeka za zakrętem, kiedy skręciliśmy na rozwidleniach, to nie jest nagły spadek. To ścieżki prowadzące coraz dalej i wzwyż, na górę.
It's paths that lead further and further up the mountain.
Jeśli pójdziemy tymi ścieżkami, to nawet jeśli umrzemy po drodze, nie mamy powodu, aby żałować.
And if we take these paths, then even if we die along the way, we have no cause to regret that.
To sposób, dzięki któremu możemy żyć naszym życiem tak, że nie będziemy się wstydzić, kiedy nadejdzie nasz czas.
That's a way that we can live our life that we will not feel ashamed of when the time comes for us to pass.
Oczywiście ta ścieżka dokądś prowadzi. Ona prowadzi na szczyt góry, a jeśli ktoś tam dociera, to jest to koniec celu i oczywiście nie ma już więcej żalu ani smutku, kiedy ktoś już osiągnie ten szczyt.
And of course, this path leads somewhere. Kind of, uh, it leads to the top of the mountain. And if one makes it there, then that's the end of the goal.
W ten więc sposób możemy praktykować wyrzeczenie właściwie.
And of course, there's no more regrets and no more sorrow if one reaches that summit.
Dbając o wyższy cel, potrafimy umiejętnie kierować naszymi umysłami i możemy przezwyciężyć strach.
So we can practice renunciation rightly in this way. We can direct our minds rightly in this way for the sake of the higher goal and overcome fear for this sake, because there's nothing really to fear when all the signs are there.
Bo nie ma niczego, czego byłoby można się obawiać, kiedy wszystkie znaki są widoczne, co prowadzi nas do dobrego miejsca.
It's leading us to a good place.